Porządku? Proszę bardzo, pan burmistrz.
Panie Przewodniczący, Wysokiej Komisji, chciałbym prosić o poddanie pod opinię jeszcze jednego projektu uchwały. W dniach dwudziestego drugiego września i dwudziestego trzeciego września merytoryczne komisje rozpatrzyły projekt uchwały o dotacji dla klasztoru Ojców Kapucynów w zakresie prac konserwatorskich jednego z obrazów. Jest to zaprojektowane w budżecie, ponieważ dzisiaj mamy jeden punkt, to jeśli Państwo chcielibyście zaopiniować i będę prosił również o wprowadzenie do porządku sesji. Państwo materiały żeście dostali, żeby ten projekt nie ma materiałów. Przepraszam. Jeszcze w biurze leżą, tak? No ale Państwo nie dostali to. Nie, wobec tego, proszę Państwa, ponieważ materiały nie, nie zostały jeszcze Państwu dostarczone.
Są dostarczane w tej chwili. Czyli możemy, możemy to procedować jako drugi punkt.
Tak. Dobrze. Nie, w materiałach do komisji. Także proszę Państwa, wycofuję wniosek. Wycofuję, tak.
Bo będzie jeszcze w tym miesiącu sesja, tak?
Tak, oczywiście, wycofuję wniosek.
Dobrze. Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś inne uwagi do porządku?